Kurwa! Kurwa no. Siemanko. Dzisiaj prawdopodobnie będzie trochę dźwięk w gorszej jakości, bo nagrywam bez mikrofonu zewnętrznego. Więc tak, dzisiaj chcę wam przedstawić mojego <laughs> wojownika, który nie może doczekać się, żeby go skończyć w końcu. Ale że napadał śnieżek, to coś będę próbował poupalać. Coś patrzę, że kółko krzywo stoi. Tak ma być chyba. No w każdym razie ciągle nie mogę go dokończyć, gdzieś tam gaśnie, źle jedzie. Ale może kiedyś przyjdzie na niego czas. Tymczasem chciałbym zobaczyć, jak on sobie radzi po śnieżku, bo jest to jego pierwsza zima, gdzie może się poruszać o własnych siłach, także zobaczmy, co z tego wyniknie. Jeszcze tylko dodam, że dzisiaj miał wejść odcinek z testów BM na torze i strojenia, ale niestety dzieje się tak, jak się dzieje i jakoś nie ma perspektyw, żeby w tym roku to zrobić, więc póki co wrzucam filmik składem. Kurwa!
No i dzisiaj jest po jazdach, coś mi ciągle prąd odcina. Iskrzy przy tej plusowej klemie, także nie chcesz mi się dzisiaj denerwować, bo i tak 3 razy wracałem do warsztatu, żeby go odpalić z prostownika, bo akumulator oczywiście wyładowany, więc to tyle na dzisiaj. I jeszcze chyba, kurde, zgubiłem telefon. Także zajebista niedzielka.